Z okazji sześćdziesięciopięciolecia istnienia Młodzieżowego Domu Kultury imienia Kornela Makuszyńskiego w Zamościu przez cały rok odbywać się będą różne imprezy dla dzieci i młodzieży, a także mieszkańców Zamościa. Tradycyjnie rozpoczęły się też stałe zajęcia pozalekcyjne, na które w chwili obecnej uczęszcza około sześćset osób.
Jesteśmy największą firmą w naszym rejonie, która ma tak bogatą ofertę. Jakie to są zajęcia? Są to zajęcia pozalekcyjne, które trwają od poniedziałku do soboty, głównie po południach od godziny czternastej trzydzieści, a w sobotę od godziny dziewiątej do godziny szesnastej. Zapraszamy na ulicę Kamienną dwadzieścia. Są to zajęcia plastyczne, są to zajęcia rytmiczne, są to zajęcia fotograficzne. Mamy również ofertę języka angielskiego, zajęcia szachowe, zajęcia te, które dają możliwość dzieci, dzieciom wszechstronnej, wszechstronnego rozwoju.
Oprócz zajęć stałych, których jest przeszło pięćdziesiąt, organizowane są liczne akcje i kampanie, między innymi kampania Cała Polska czyta dzieciom, czy też Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W Młodzieżowym Domu Kultury działają też dwie galerie.
Galeria Sztuki Dziecka i Galeria Fotografii na Poddaszu. Będziemy ogłaszać konkursy i będziemy zapraszać zarówno dzieci, młodzież, jak i osoby starsze do udziału, aktywnego udziału w życiu kulturalnym naszego miasta. Mam nadzieję, że każdy coś ciekawego w naszym Domu Kultury znajdzie.
Zajęcia w Młodzieżowym Domu Kultury są bezpłatne. Aby zapisać swoją pociechę, wystarczy pobrać deklarację ze strony w w w kropka m d k kropka zam kropka p l i złożyć w siedzibie przy ulicy Kamiennej dwadzieścia.